No siemanko. Siemanko. Jesteś malutkim pingwinkiem, czy czym ty jesteś? Czy jesteś maskonurem? Co? Jesteś maskonurem, czy czym? No, dla mnie jesteś takim pingwinkiem malutkim. Witajcie widzowie. Zapraszam was dzisiaj na wycieczkę irlandzkie Machu Picchu. W tamtym roku moja wycieczka została kancelowana, czyli anulowana z powodu złej pogody, dużych fal, wielki wiatr i deszcz. W tym roku jestem przygotowany na irlandzką pogodę. Jest o trzydzieści euro drożej, wiecie, inflacja i tak dalej, czyli ze stu euro na sto trzydzieści euro. Płyniemy jedną z tych łódek, co jest tam. Taka trochę mała ta łódka jest. Tak naprawdę dzisiaj nie potrzebujemy tej kurtki. Możemy się rozebrać. Nawet do długiego rękawu. No. <laughs> Nie, nie, tak naprawdę nie, pogoda nie jest zła. <laughs> Ani dobra, ani zła. Jest, jest okej. Jak na Irlandię to jest ciepło. Także w sumie kurtka chyba się przyda. I oczywiście dostaję pełną atencji. Super, zaczynamy naszą podróż. Maślaki zostają, niestety. <laughs> No niestety pieski nie mogą. Lilka bardzo by się ucieszyła, ale niestety nie mogą pieski jednak. Nie wiem, czy mnie słychać, full speed. Wyprzedzamy inną łódkę. Zobaczcie na to, jak blisko podpłynęliśmy do tej mniejszej wyspy. Na nią nie można wejść. Nazywa się Mały Skellig. Jest cała okupowana przez ptaki. Dopływamy do naszego celu podróży, czyli Skellig Michael. Jest to wyspa oddalona o jedenaście kilometrów od lądu. Podróż na nią zajmuje nam około godziny. Jedyny minus, chociaż w Irlandii mnie nic już nie zdziwi, to nikt nam nie pokazał, gdzie są kamizelki ratunkowe. Dobra, szykujemy się. Lądowanie w Normandii. <laughs> Dość wysokie fale są i ten... I trzeba uważać.
That step or that step.
Okay.
Okay, guys, you wait five minutes, please.
Yeah.
Wait there for five minutes.
Woohoo.
Okay.
<laughs> Super, jesteśmy. Może opowiem wam, jak idę tutaj, co nieco o tej wyspie. Ta wyspa nazywa się Skellig Michael. Jest to irlandzkie Machu Picchu, <laughs> tak jest nazywane. Czeka mnie ponad sześćset schodów na górę. Najwyższy punkt ma dwieście osiemnaście metrów. Dobra, opowiem wam więcej na górze. Chodźcie ze mną.
Advise you not to make the climb, okay? If you do decide to make the climb and ignore
Pani tutaj mówi, co mamy robić, co mamy nie robić. Jak długo zajmuje e, tutaj dotarcie lekarza, czyli trzeba uważać, bo jest naprawdę wysoko i no to są urwiska, nie? To jest no skała. Zobaczcie. Tam trzeba się spinać. Gotowi do startu. Start! Wyścig na górę, czas zacząć. Prowadzi pan w niebieskim, ale nie na długo. Tutaj mały postoik na zebranie sił. Tutaj maskonur. I gonimy pana. I pan już jest przegoniony. Tu kolejny maskonur. Kolejny maskonur. Gonimy na samą górę. I zgadnijcie, kto będzie pierwszy na samej górze z naszej grupy. Tak, tak. Wygraliście zakłady. To oczywiście ja. Teraz tak już bez żartów. No, można się zmęczyć. sześćset schodów w górę. Po dość stromym zboczu. Super, jesteśmy na samej górze. A więc tak, opowiem wam trochę o tym miejscu, a więc e, jest to, jak już wam mówiłem, irlandzkie Machu Picchu. E, znajduje się tutaj, e, to jest taka oczywiście potoczna nazwa, znajduje się tutaj piękny klasztor. Czekajcie, spada mi kamera. W tym miejscu znajduje się sześć takich uli, powiedzmy to, e, czyli takich trochę jak Eskimosi budują, takie igla są. E, to właśnie są te budynki tutaj za mną. E, fajnie to wygląda. E, jest to taka stara technika e, układania e, kamieni, czyli tak, żeby jeden był troszeczkę wysunięty, później kolejny troszeczkę wysunięty i one później blokują się. I ta konstrukcja jest bardzo wytrzymała, no wytrzymała ponad tysiąc lat, także jest na pewno wytrzymała. Co jeszcze wiem o tym miejscu? Aha, znajduje się tutaj kościół, cmentarz oraz kaplica. Kaplica, która robiła za zbiornik wodny. No, mnisi, którzy tutaj żyli, to byli asceti, asceci na pewno, bo pokonać te schody, później, nie wiem, łowić jakieś ryby, czekać tylko, aż jakaś łódka tutaj przypłynie, no masakra. Jeszcze z irlandzką pogodą, no nie polecam, nie? Ale miejsce przepiękne. Zobaczmy, jak było w środku. Okej, bardzo wąsko.
Wow. Okej. Gdzie oni leżeli w ogóle? Okej, tak to wygląda z góry. Czyli jakiś tylko otwór. Hmm. Tutaj leżeli. No nie wiem. Takie wejście. Ludzie chyba w tamtych czasach byli bardzo niscy. Tutaj ktoś powiedział, że ta figurka tutaj zostawiona, że to jest Luke Skywalker. <laughs> Na cześć Luke'a Skywalkera, bo właśnie w tym miejscu, tego wam jeszcze nie powiedziałem, ale w tym miejscu właśnie e, były kręcone Gwiezdne Wojny, te nowe Gwiezdne Wojny. Ojejku, wiatr. Może tutaj się schowam. W tym właśnie miejscu były kręcone Gwiezdne Wojny, czyli ta nowa część z tym starym już Luke'em Skywalkerem, który spotyka tutaj właśnie Rey. Gdzieś tutaj w tym miejscu właśnie, na tle tych y, uli, powiedzmy to, ty, tych domków właśnie. Fajne miejsce, piękne. Ym, no dobra. W sumie teraz czas porobić sobie zdjęcia z tymi maskonurami, czyli puffinami. Idziemy szybko, póki, póki jeszcze są. Niech moc będzie z wami. Peace. Luke, I am your father. <laughs> Nie uciekaj.
Yep.
Perfekt. Tak wygląda zejście. Niezła przepaść tu jest, co? I zobaczcie, że tam prowadzi kolejne zejście. Ale jak ładnie to wygląda, te skały tutaj. Pełno tych puffinów, mew. Schodzimy niżej. Trochę ludzi jest, nie powiem. Zobaczcie, tam chyba buduje gniazdo, widzicie? Narwał sobie takich tych.
Who would have thought I'd been the one that fell?
I zobaczcie. Tutaj mają takie gniazdo. I chyba po prostu wydziobują tutaj to.
Because I think it's funny that I fell.
Zanoszą tam, żeby wyściółać dla samicy. Samica później wysiaduje jajka.
You're so.
Historia z tymi maskonurami jest taka, że one przylatują tutaj tylko na kilka miesięcy. Są, składają jajka, wysiadują je po czterdziestu chyba do sześćdziesięciu dni. Młode się rodzą. Zostają chwilę z rodzicami. Rodzice je karmią, ale później, później zostawiają je i one no, muszą sobie już później same radzić, czyli łapać jedzenie i tak dalej. Piękne są. Mnóstwo ich tutaj jest. No, takie troszeczkę są clumsy. Tak <laughs> Tak jak widzicie. No zobacz, jak blisko dało się podejść. No siemanko. Tam w środku jest samica. Zobaczcie. Widzicie ją? Tam w środku. One takie właśnie dźwięki wydają śmieszne. <laughs> Ale one są fajne. O, słyszycie? Słyszycie? Ona jest tam, w środku. Mm-mm. Oj, ten jak przybiegł. Broni się. Co? Jesteś malutkim pingwinkiem, czy czym ty jesteś? Czy jesteś maskonurem? Co? Jesteś maskonurem, czy czym? No, dla mnie jesteś takim pingwinkiem malutkim. Maskonury. Ma- maskonury, one żyją na północnym Atlantyku, środkowym Atlantyku. W Irlandii są przez kilka miesięcy, składają jajka, odlatują. No, pierwszy raz je widzę. Są po prostu przefajne. Te TikToki się nagrywają? Nie przeszkadzamy. Ja nie z TikToka, ja z YouTube'a. Pozdrawiam wszystkich widzów. Szybko teraz wam chcę powiedzieć, czy polecam e, wydanie sto trzydzieści euro na tą wycieczkę. E, szczerze wam polecam, naprawdę warto. Jest to irlandzkie, ale tutaj <laughs> pani przewodnik powiedziała, że to nie jest irlandzkie e, Machu Picchu, tylko peruwiański Skellig Michael to jest. <laughs> W tą stronę, czyli żeby nie mówić, że to jest, że to jest irlandzkie Machu Picchu, tylko w drugą stronę. <laughs> Bardzo fajna pani. Polecam serdecznie. Także peace, sayonara i do zobaczenia.